Cześć wszystkim! Dzisiaj troszeczkę bardziej nietypowo, ponieważ w komentarzach prosiliście mnie, żebym narysowała jedzenie jako youtuberów. Generalnie zamysł jest taki, żeby wyobrazić sobie, że jedzenie nagle zamieniło się w człowieka i tak się zdarzyło, że akurat tym człowiekiem jest dany youtuber. Poprosiłam Jasia J. Dąbrowskiego, żeby mi pomógł z tym zadaniem i przygotowałam tutaj kilku youtuberów.
Dzień dobry, cześć.
Chciałabym, żebyś, Jasiu, wylosował e, kilku i powiedział mi, w jakiej koncepcji mam ich narysować, jakim mają być jedzeniem.
Pewnie. Dobra.
No to dawaj.
Żebym nie patrzył, to sobie zasłonię. Ok, pierwszy youtuber to Zuzia, czyli nasza kochana banshee.
No.
Zuzia to chyba musi być taką brzoskwinką, bo brzoskwinka to jest taka słodka, taka kochana cała nasza Zuzia po prostu.
Brzoskwin. No. Zuzia jest znana ze swoich tatuaży, zmiennych fryzur, obfitych kształtów i chyba ze swojej miłości do kotów też. Jeden z nich jest zakryty, ale Zuzia wkrótce ogłosi, co to jest za kot. Słyszałam różne opinie na temat Zuzi i na pewno ma ona swoje wady i zalety, ale ja uwielbiam w niej to, że ona nie boi się być sobą, no i jest naprawdę bardzo miła. Brzoskwinia idealnie do niej pasuje, bo ona jest po prostu taka słodka. I teraz tak, do każdego z namalowanych dzisiaj youtuberów wyślę ten malunek pocztą, żeby sprawdzić, jaka będzie ich reakcja. No to zobaczmy teraz reakcję Zuzi.
Widzę, że mam tutaj jakiś list. Jakiś tutaj list. Rozpakuję to i zobaczę, co my tu mamy. O Jezu! O Boże! Ej, szczerze nie wiedziałam, że aż tak mnie to wzruszy i aż tak mi się to spodoba. Jezu, Olsik, dziękuję strasznie. No, ja nawet nie wiem, co powiedzieć, bo to jest tak... Powieszę sobie to normalnie na mojej głównej ścianie, bo naprawdę, naprawdę piękne. Jestem brzoskwinką, jestem szczęśliwa, mam moje trzy koty i naprawdę to jest najładniejszy fanart w moim życiu.
Okej, kolejny youtuber. Kolejny youtuber to jest vin. Vin, z tego co pamiętam, jak z nim przeprowadzałem tutaj właśnie wywiad, to mówił, że lubi pierogi, więc możesz go jako pieróg właśnie nam namalować.
O, to jestem ciekawa. Aha. Czadowo!
Vin pierożek. Z nadzieniem oczywiście, e, jak, jakie to jest?
Jakim? Jakie, na, jakie nadzienie?
Te czarne takie co są.
Czarne są jakieś pierogi? Z jagodami?
E, tak, z jagodami. Nadzieniem jagodowym pierożki.
Vin jest członkiem ekipy na kanale Ponki i był pierwszym gościem w Tymbark Show, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat jego pochodzenia i o nim samym, to możecie zobaczyć wywiad. Jeśli jesteście ciekawi, jacy jeszcze goście pojawią się, i ja też się będę tam pojawiać, to Nie zapomnijcie zasubskrybować. No ciekawa jestem, czy Winowi spodoba się jego pierożany strój.
Dostałem właśnie prezencik od Olsikowa i jestem ciekawy, co to jest. To musi być rysunek, bo nawet już trochę widać. I oto ja! Wow! By Olsikowa. Win w fioletowy czy tam purpurowy t-shirt i buty. To mi się podoba. Chyba to jest kolejna inspiracja na moja stylówę. Różowy kapelusz, płaszcz lub marynarka, nie wiem, bluza.
A to co to jest?
Pierogi. O! Taki polski win, taki bardzo polski win. To mi się podoba. Dziękuję bardzo.
E, S K K F, to S K K F to to wiadomo, każdy zna jego grupę Banany S K K F-a, więc go jako bananka narysować. Nie wiem, dlaczego tak nazwał swoją grupę, ale nie wnikajmy.
Okej, dobra. Kurczę, powiem wam, że uchwycenie podobieństwa to naprawdę trudna sprawa. I pewnie dlatego zdecydowałam się na rysowanie stylem komiksowym, a nie realistycznym. Dlaczego? Luźne podejście do proporcji, o zbawienie i uproszczony wygląd twarzy. To daje pole do manewru, że postać nie musi być idealnie odwzorowana, tylko wystarczy, że jest podobna i jest okej. S K K F przeważnie robi filmy o grach i znam się już z nim chyba cztery lata. Poznałam też jego psa Neptuna. Tak na malunek zareagował Eskacz.
Dostałem taki tajemniczy prezencik od Olsikowej. Tutaj mamy napisane S K K F, więc zgaduję, że to do mnie. I zaraz zobaczymy, co jest w środku. O kurczę, to jestem ja w bananie z Neptunem w środku. Tak szczerze, Olsikowa to jeden z najładniejszych fanartów, które dostałem. Dziękuję Ci bardzo i gdzieś tutaj w tle sobie to postawię. W sumie teraz. Zobaczmy. Może tutaj? Widać? O, będzie sobie tutaj stało na moich odcinkach, także dziękuję bardzo. Piękne.
Kolejny, kolejny youtuber. Zobaczmy, kto tu. Naruciak. Naruciak, to tak się zastanawiam, co on może być za jedzenie? Myślę, że pizza. Pizza, ale taka pizza już taka w spodniach do biegania, czyli już troszkę taka pizza na chudym cieście. O, można tak to narysować.
Dobra. Naruciak. Tworzy filmy rozrywkowe wszelkiej maści, chociaż ostatnio najczęściej komentuje seriale i programy. Uznałam, że jak to jest taki śmieszek, to można mu zrobić rękawiczki z pizzy i żeby był pokryty serem żółtym, jak taką narzutką. Ten obrazek był tworzony trochę późno wieczorem i już mój mózg przechodził w odmienne stany świadomości. Dlatego może ten malunek być trochę nietypowy, <laughs> Ale generalnie jestem, umieram z ciekawości, żeby zobaczyć reakcję Naruciaka.
Nie wiem, czy wiesz, ale jestem wybitnym krytykiem, jeżeli chodzi o jakiekolwiek rysunki. I dostałem od ciebie właśnie kurierem jedno z takich rysunków. Dokładnie. No, przed, przed chwilą w ogóle wyszedł i powiedział: o Adam, o kurczę, to ziomeczku taki fajny, masz tutaj od, od Ol, Ol, Olsik.
Zapomniałem powiedzieć o
Adam wie, jak cicho tam bądź, siedź tam cicho. I patrz teraz, nie? Pa, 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 pa jak otwieram. Pa, pa, pa. Ja ci ocenię. Ja ci, po, ja ci, ja ci powiem, jak tam twoje e, zdolności, e, te tam mal, malowidła, te, te czary, rzeźbiarstwo, te sprawy. Okej. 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 Oh my god, ale jestem zajebiście przystojny. O, ho, ho. O kurde, nie no, aż taki ładny nie jestem, aczkolwiek, no powiem ci, powiem ci, że gdyby nie to salami na, na, na pizzy, to nawet bym jeszcze zjadł tą kartkę, a tak to jestem wiesz taki anty, ale czy to jestem ja z pizzą i tutaj się serlo zle... Wow! Wow! Ej, to jest, to jest, to jest naprawdę ekstra. To jest, to, to jest naprawdę ekstra. Załóżmy, że, że tak wyglądam, a moi drodzy widzowie, możecie tak sobie mnie wyobrażać. Dziękuję! Dziękuję ślicznie! Pozdrawiam!
I uwaga, i ostatni youtuber, Cybermarian. Uuu, Cybermarian. Granat. Owoc granat, tak, bo on jest taki wybuchowy człowiek.
Granat.
Jest to bomba pełna pomysłów, bomba kreatywności.
No tak, tak, u niego, u niego filmy są faktycznie takie wybuchowe.
Tak, to właśnie on niech będzie granatem.
Cybermarian. Powiem szczerze, że to połączenie podoba mi się najbardziej, ponieważ Marian tworzy filmy z rozmachem, takie wybuchowe właśnie jak granat ręczny. Oprócz tego granat w sobie ma mnóstwo nasion i można to potraktować jako przenośnie do głowy pełnej pomysłów. I wreszcie korona. Granat ma na swoim wierzchołku kielich, który wyglądem przypomina koronę. A że ja uważam Mariana za króla polskiego internetu, to oczywiście korona mu się należy. Dobra, zobaczmy jego reakcję.
Właśnie listonosz przyniósł mi przesyłkę. Dostałem od Olsikowej. Ja nigdy nie, nie umiałem otwierać przesyłeczek. A, że granat. Granat. Że wybucha. A, że kino akcji. Ja lubię kino akcji. Jo. Dziękuję. Ładne.
Bardzo się cieszę, że moje obrazki się podobały youtuberom. Tutaj z kolei są wasze prace, które prosiłam w poprzednim odcinku. Do następnego odcinka chciałabym, żebyście narysowali dla mnie jedzenie jako ludzi, tak trochę w takim podobnym stylu, jak ja to zrobiłam, no nie? Pracę wysyłajcie na olsikowa małpa gmail kropka com, nie zapomnijcie się podpisać.
A tymczasem my wracamy do studia! No dobrze, Jasiu, to, to ja bardzo Ci dziękuję za te wszystkie pomysły. Ja, ja bym sobie sama z tym tak świetnie nie poradziła.
Nie dałabyś radę.
No dobra, masz rację. <laughs> ale, ale i tak Ci bardzo dziękuję.
Zapraszam Was w ogóle do subskrypcji naszego kanału, gdzie zresztą także Olsikowa występuje.
Tak, jeżeli chcecie zobaczyć, jakie są moje zadania, to wbijajcie na kanał. Dobra, dzięki za Waszą uwagę, trzymajcie się i pa, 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 pa!
Polecam. Pa, pa!